De Dietrich, źródło domowego ciepła.
Teraz jesteśmy już w laboratorium naszym i zaczniemy procedury uruchomieniowe tego kotła. Zanim dojdziemy do tych procedur uruchomieniowych, chciałbym też pokazać wyposażenie. Otóż Virtuens Smart ma, na zak-, na zak-, ma w zakresie wyposażenia konsolę przyłączeniową, która posiada układ automatycznego dopuszczania z ładu. Czy jest to model piętnaście, dwadzieścia cztery czy trzydzieści dwa kilowatowy, konsola przyłączeniowa w zakresie dostawy, z odpowiednimi też w razie czego, y, złączkami, przyłączeniami do, do lutowania. Y, strona zasilania, C O, zasilanie wężownicy, gaz i układ napuszczenia z ładu. Pamiętajmy, że w, w kotłach Virtuens Smart zawór przełączający jest po stronie lewej na zasilaniu. W związku z tym, gdybyście Państwo potrzebowali zrealizować ciepłą wodę użytkową poprzez zawór przełączny, należy koniecznie zastosować trójnik na powrocie, podobnie jak to jest w kotłach M C R cztery jednofunkcyjnych z podgrzewaczem, czy w kotłach Inidens jednofunkcyjnych z podgrzewaczem. Przedstawię Państwu teraz kocioł Virtuens, jak wygląda w środku, jakie ma podzespoły podstawowe. W celu oczywiście zdjęcia obudowy należy ćwierć obrotu poluzować śruby pod kotłem. Ściągamy obudowę, standardowo zawsze najlepiej do góry nogami, żeby się nie uszkodziły zaczepy, które są z tworzywa. I aby opuścić pokrywę regulatora automatu palnikowego, lekko naciskamy po prawej, po lewej, tutaj gdzie są te strzałeczki, i opuszcza nam się automat palnikowy, który jest w tej części, y, tej obudowy. Na tych dwóch sznurkach, y, stabilnie sobie wisi. I omówimy teraz podstawowe, najważniejsze elementy. Coś, co oczywiście cechuje, y, kotły Virtuens Smart, to wymiennik, wymiennik wykonany ze stali kwasoodpornej. Bardzo przydatnym elementem jest oczywiście tutaj odprowadzenie wilgoci z przestrzeni powietrznej, z przestrzeni, którą kocioł zasysa do spalania. Tutaj odprowadzenie wężykiem od razu do syfonu, y, bezpośrednio. Kocioł posiada oczywiście podświetlenie, w tym przypadku jest to już tutaj taśma L E D. Kocioł oczywiście posiada czujnik temperatury spalin. Kocioł posiada podwójny czujnik na zasilaniu, jest to czujnik N T C oraz S T B dwa w jednym, nieoddzielnie jak na przykład jeszcze w kotłach Inidens, czyli tutaj mamy wspólnie. Podobne jak jest to rozwiązanie w kotłach M C R cztery. Kolejny element oczywiście to jest czujnik powrotu. Tutaj w tej części mamy czujnik temperatury powrotu. Oczywiście elektroda zapłonowa, palnik. Tutaj ten czarny mikser On jest stosowany do rozwiązań gazowych, po staremu mówiąc G Z pięćdziesiąt, G Z czterdzieści jeden i pół oraz propan. Natomiast gdybyście Państwo byli na obszarach, gdzie występuje gaz L S, czyli mówiąc po staremu G Z trzydzieści pięć, należy koniecznie zamówić ten element, zamont-, zamontować go w miejsce tutaj tego fabrycznego, czyli zamontować ten dedykowany na gaz L S oraz przeprowadzić funkcję automatycznej kalibracji. Taką funkcję kalibracji można wywołać ręcznie, też Państwu pokażę w późniejszej części, jak się to uruchamia. E, oczywiście zwrócić też proszę uwagę na samą armaturę. Jest to armatura już bezobsługowa. Zobaczycie Państwo w instrukcji, tam gdzie jest regulacja spalania, będzie komunikat, że armatura, y, przeprowadza samoczynną regulację mieszanki gaz-powietrze, tak, samoczynnie ustawia jak najbardziej optymalny proces spalania. Także tutaj nie ma żadnych śrub regulacyjnych przy obciążeniu pełnym, obciążeniu dolnym. Oczywiście zawsze sprawdzamy te wartości analizatorem spalin, ale już nie mam tutaj wpływu na regulację, na dodawanie gazu, kręcąc śrubką w prawo czy w lewo, jak to było w starszych modelach, starszych arma-, armaturach. Yy, także to sobie wszystko omówimy. Jest to kocioł piętnastokilowatowy akurat przedstawiony w laboratorium, więc też Państwo zwróćcie uwagę, że jest bypass, który nam przerzuca nadmiar przy pozamykanych na przykład przepływach na odbiorze ciepła, z powrotem częściowo przerzuci nam na powrót do, do pompy. I mamy tutaj zawór bezpieczeństwa i czujnik ciśnienia wody w instalacji. Natomiast ten żółty element tutaj z tyłu schowany za syfonem to jest, yy, zaworek do zrzucenia wody z kotła. Z podstawowych elementów kotła z tego ujęcia kamery to tyle. Jeszcze za chwilkę jeszcze Państwu pokażę sam automat palnikowy i elementy przyłączeniowe w kotle. Po prawej stronie z kolei znajduje się też coś, co wyróżnia ten kocioł, czyli płyta S C B dziesięć. Znana Państwu płyta z kotłów, y, Innovens A M C o mocach od piętnastu praktycznie do stu piętnastu, a tak, także w większych mocach. Czyli znana Państwu płyta S C B dziesięć znajduje się tutaj pod tą żółtą obudową po prawej stronie kotła.
De Dietrich, źródło domowego ciepła.